W drugim odcinku kontynuujemy naszą wizytę w Barnówku w województwie zachodniopomorskim. Jesteśmy na terenie parku i nieistniejącego już pałacyku wraz z folwarkiem, po którym zachowały się jedynie dwa zabudowania gospodarcze. Folwark należał do rodziny von dem Borne. W latach 1923-1927 odbywały się w nim coroczne spotkania ewangelików, którzy organizowali tutaj konferencje z udziałem wybitnych teologów i filozofów, takich jak Paul Tillich i Dietrich Bonhoeffer. Ruch barnówecki, Berneuchener Bewegung i ich teologiczno-filozoficzne przemyślenia zostały zawarte w publikacji Berneuchener Buch, Księga Barnówecka. Ruch pod niezmienioną nazwą Berneucher Bewegung działa w niemieckim kościele ewangelicznym do dzisiaj.
Witam bardzo serdecznie.
Dzień dobry, panie profesorze.
Witam. Dzień dobry.
Spotykamy się w niecodziennym miejscu.
Dzień dobry.
A, może i codzienny, bo to niby zwykły las, drzewa. Pan Marek Schiller powiedział mi, że tu właśnie był ten folwark, w którym narodziła się pewna ważna myśl. Barnówko, takie dzisiaj miejsce, które wydaje się, że
To prawda. Takie małe, a takie wielkie, prawda?
właśnie.
A takie małe, a takie wielkie.
Panie profesorze, zacznijmy w takim razie może troszeczkę od początku. Zanim ta grupa tutaj się zebrała i zaczęła debatować na tematy teologiczne, filozoficzne w bardzo trudnych czasach, które zbliżały się w Niemczech. Jest takie przekonanie też u nas, że no, ten ruch niezależny, myśli jakiejś myśli kontra do tego głównego nurtu, który pojawił się już pod koniec lat 20., potem niestety oficjalnie został przyjęty po wyborze Hitlera w 1933. Jak to się właśnie wszystko zaczynało?
Tu trzeba wejść, proszę Państwa, od 1918 roku, bo tak naprawdę wtedy się zaczęły nowe Niemcy. No, po raz pierwszy w historii Niemcy były państwem o ustroju republikańskim. Skończył się Wiluś, Wilhelm II, skończyło się cesarstwo, trzeba było na nowo poukładać zarówno system władzy, system ustroju państwowego, ale dla niemieckiego ewangelicyzmu to był punkt zwrotny. Dlatego, że do tej pory, do tego 1918 roku, praktycznie od czasów reformacji, można powiedzieć, że mieliśmy do czynienia z czymś, co w języku niemieckim było określane mianem Landesherrliche Kirchenregiment, to znaczy system zarządzania poszczególnymi kościołami krajowymi przez władców terytorialnych.
Czyli można powiedzieć, że wielki książę, król, książę na swoich terenach, czy to była Wirtembergia, czy to była Badenia, czy to była Hesja, czy to była Dolna Saksonia, czy inne obszary, na terenie swojego panowania był, można powiedzieć, swoistą głową Kościoła. To w 1918 skończyło się i niemiecki Kościół ewangelicki ukształtował się w oparciu o system synodalno-konsystorialny. Synod jako bardzo ważne gremium, reprezentacja duchownych, pastorów, superintendentów, biskupów oraz świeckich wiernych.
Czyli panie profesorze, trzeba sobie tak to wyobrazić z naszej perspektywy polskiej i katolickiej, że nagle zbiera się tu jakaś grupa, która wymyśla sobie, powiem tak troszeczkę sarkastycznie, jakieś nowe teorie teologiczne, no to by było tak z naszej perspektywy przyjęte być może to jacyś uczeni, którzy tutaj próbują jakieś herezję wprowadzić, a w kościele protestanckim jest inaczej.
Taki parlament kościelny, ale właśnie poprzez ten system, jak wspomniałem, synodalny, który stanowi, zresztą on jest odzwierciedlony także na etapie poszczególnych parafii. Od parafii poprzez diecezję na szczebel centralnego zarządzania. Tak generalnie, gdyby spojrzeć na teren Europy, to ten system dzisiaj jest dominujący, co nie znaczy, że to jest jedyny model. Ale wracając tutaj do naszego pięknego kontekstu miejsca, w którym dzisiaj się znajdujemy, to trzeba powiedzieć tak, że ta nowa sytuacja spowodowała namysł nad tym, no dobrze, okej, ale jak ten kościół ma wyglądać, jak trafić do ludzi? Bo musimy sobie przypomnieć, że przecież w tym samym 1918 roku Niemcy były ogarnięte wrzeniem rewolucyjnym. Kwestia tego, że przecież powstała Bawarska Republika Rad, kwestia robotnicza, bezrobocie, zdemobilizowani żołnierze, którzy musieli być gdzieś zatrudnieni, którzy mają rodziny, wracają do rodzin, trzeba sobie poukładać życie na nowo. I teraz Kościół musiał także udzielić sobie odpowiedzi duszpasterskiej, jak zająć się tymi ludźmi, jak trafić do człowieka po tragedii, jaką była, niewyobrażalnej tragedii, jaką była pierwsza wojna światowa. Przecież my, czytając w różnego rodzaju książkach, dowiadujemy się, że na przykład z zupełnie innego kontekstu Clive Lewis, czyli autor Kronik Narnii, wybitny pisarz angielski, po pierwsze wskutek wydarzeń I wojny światowej stracił wiarę. I tak przecież było z tysiącami, tysiącami ludzi. To był czas niewyobrażalnego wstrząsu dla całego świata.
No właśnie, wydaje mi się, że ta grupa, która tutaj obradowała, która pracowała nad pewną nową koncepcją na te nowe czasy, które nadchodziły, jak pan mówił, no właśnie musiała się chyba zmierzyć z czymś takim, żeby właśnie No, powtórzę, nie stracić może wiary w czasach, kiedy nadchodziły rządy twardej ręki.
Tak. Tak.
Zapowiadało się, wielu Niemców to widziało, co się zaczyna dziać.
Tak. Tak.
To oczywiście obozy koncentracyjne nie powstawały nagle. To było też, działo się krok po kroku. Ta atmosfera narastała. No oczywiście narastała atmosfera przede wszystkim takiej napaści na Żydów.
Tak. Tu musimy powiedzieć, że proszę Państwa, tak na dobrą sprawę ten motyw, który Pan podkreślił, że mieliśmy do czynienia z pewnymi dwoma, już jeden totalitaryzm funkcjonował, bo mówimy jednak o sytuacji po I wojnie światowej, a w 1917 już mamy funkcjonowanie Rosji bolszewickiej, a ten drugi brunatny się dopiero właśnie wykuwał. I teraz tu, w tym miejscu, tu w Barnówku, odbywały się od 1923 roku do 1930 roku konferencje. Konferencje z udziałem teologów ewangelickich, z udziałem osób, oczywiście pastorów, czynnych, duchownych, ale także innych osób, także z kręgów arystokratycznych, które to osoby były zainteresowane, użyję takiego sformułowania, programem odnowy duszpasterskiej Kościoła. I teraz, co było bardzo ważne, to to, w jaki sposób organizować nabożeństwa, w jaki sposób przyciągnąć ludzi na te nabożeństwa. Pracowano nad reformą liturgii, pracowano nad kwestią diakonii, czyli służby dla bliźniego. To, co w Kościele katolickim uosabia na przykład Caritas. To odpowiednikiem w kościołach ewangelickich jest diakonia, a więc służba socjalna, charytatywna, wsparcie dla osób potrzebujących. Czasy hiperinflacji. Przecież ta konferencja zbiegała się cały czas z potężnymi wyzwaniami też gospodarczymi, które dotyczyło także tych terenów. W związku z tym wyzwania społeczne były niezwykle istotne i o tym debatowali ci ludzie tutaj właśnie w Barnówku, w jaki sposób uczynić ten kościół ewangelicki, te krajowe kościoły ewangelickie otwartymi na problemy, nowe problemy, nowe zadania, które przyniosły czasy związane z pierwszą wojną światową.
A później powiedzmy wprost, żeby nie przyłączyć się do tego głównego trendu, do tego głównego, o, może dzisiaj się używa słowa mainstreamu w kościele protestanckim po właśnie przejęciu władzy przez nazistów.
Zanim jednak to nastąpiło, zanim doszło do tego momentu, to musimy powiedzieć o jednej bardzo ważnej rzeczy, że owocem tych spotkań, które odbywały się tutaj w tym miejscu, była Berneuchener Buch, a więc Księga Barnówiecka, moglibyśmy w ten sposób to przetłumaczyć. Zbiór rzeczywiście dokumentacji z tych spotkań. I jest dobrze, że ta księga została wydana, że my dysponujemy materiałami pisanymi, że to nie tylko było gadu, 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 ale również to zostało utrwalone. Teraz ważna sprawa.
To, o czym pan wspomniał, czyli przenikanie hitleryzmu do kościołów niemieckich, ono oczywiście zaczęło się już w latach 20. XX wieku. I to ugrupowanie, które później w historii znajdzie się pod nazwą Niemieccy Chrześcijanie, Deutsche Christen, to przecież jest nurt, który się ukształtował formalnie w 1930 roku, a Hitler doszedł do władzy w 1933. Oni już wtedy byli skonsolidowani i opracowali zupełnie obłędną ideologię, bo przecież trudno to nazwać wiarą, to nie miało nic wspólnego z chrześcijaństwem, bo przypomnijmy, że jedną z takich głównych cech, którą ten ruch się kierował, była tak zwana aryzacja chrześcijaństwa, wprowadzenie tak zwanego paragrafu aryjskiego do kościoła, czyli wyeliminowanie wszystkich osób, które miały korzenie żydowskie, pozbawienie ich nie tylko funkcji w kościele, ale nawet i członkostwa w kościele. Więc co to miało wspólnego z chrześcijaństwem, z jego fundamentalnym przesłaniem? Kompletnie nic. Ale ci ludzie parli dalej naprzód. Żądali na przykład wprowadzenia zasady Führerprinzip, czyli zasady wodzostwa w kościele. No, Kościół i wodzostwo to się zupełnie ze sobą nijak ma do siebie.
I tutaj jakby w kontrze pojawia się ten Kościół Wyznający, tak tłumaczymy Bekennende Kirche.
I w kontrze, tak, Bekennende Kirche. Tutaj trzeba jeszcze powiedzieć, że takim momentem, w którym ten Kościół Wyznający się zaczął konstytuować, był, no bo tak, 30 stycznia 1933 Hitler dochodzi do władzy. Demokratyczne wybory, prezydent Paul von Hindenburg, nie wiemy, czy do końca świadomy tego, czy nieświadomy, powierzający urząd kanclerza Hitlerowi. Od tego momentu kończy się Republika Weimarska, zaczyna się Trzecia Rzesza. Teraz kolejny bardzo ważny moment. Luty 33, podpalenie Reichstagu, czyli nazistowska, hitlerowska prowokacja, bo my wiemy, że to nie był pożar, jak mawiano, tak, że to komuniści podłożyli ogień, chodziło o pretekst.
Tak, pewien symbol terroru.
Ten pretekst spowodował, że w marcu 1933 prezydent Niemiec podpisuje rozporządzenie zawieszające podstawowe prawa i wolności obywatelskie. Wolność zgromadzeń, wolność zrzeszania się, tajemnice korespondencji. Na masową skalę wprowadzone są podsłuchy telefoniczne. Proszę zauważyć, jak to jest uniwersalne, jak niewiele trzeba, jaka płynie z tego lekcja, jak szybko to się czasem odbywa, gdy ustrój demokratyczny w bardzo krótkim momencie może się przerodzić w tyranię. I to jest też taka lekcja cały czas, można by powiedzieć, w czasach współczesnych, kiedy też funkcjonujemy w świecie, w którym wiele jest tyranii, wiele różnych ustrojów totalitarnych.
I raczej masy idą niestety za tym, ale są tacy nieliczni, którzy zaczynają się zastanawiać, dokąd to może prowadzić.
Dokładnie tak.
No i właśnie między innymi chyba taka grupa tutaj się spotykała.
Tak, i dodajmy, że do 1930 roku tutaj właśnie w Barnówku, w tym miejscu, Na marginesie to taka też refleksja, jak często w historii takie małe, sympatyczne miejsca, oddalone troszeczkę, gdzie można w spokojnej aurze podyskutować, jak one powodują narodziny nowych idei. Mam też takie skojarzenie, Krzyżowa, bo przecież cały krąg z Krzyżowej też spotykał się w oddaleniu, na Dolnym Śląsku i też bardzo ciekawa grupa. Ale jeszcze, jeśli pan dyrektor, o właśnie, jeśli pan dyrektor jeszcze pozwoli powiedzieć jedną bardzo ważną rzecz, bo to muszę dodać.
No i może tutaj był większy spokój jednak, bo nie Berlin, nie Monachium, prawda?
Wspomnieliśmy, że teologowie, że duchowni, ale dodajmy, to było grono też zróżnicowane, dlatego że mała to jest frajda intelektualna, gdy spotykają się ze sobą potakiwacze, ludzie, którzy mają te same poglądy. A tu spotykali się ludzie, którzy w ramach ewangelicyzmu niemieckiego byli liberałami, religijnymi socjalistami, niezwykle ciekawy i intensywny nurt, z którym był związany choćby Paul Tillich, jeden z najwybitniejszych teologów ewangelickich.
No właśnie, mamy tutaj też książkę, bo możemy powiedzieć, że przyjeżdżały tutaj naprawdę bardzo ważne osoby, jeśli chodzi o w ogóle myśl teologiczną i też filozofię.
O, właśnie, a propos,
Paul Tillich, zresztą urodzony na dzisiejszej ziemi lubuskiej, zaglądał tutaj właśnie też do Barnówka. Wyśmienity uczony, filozof, teolog, jak wspomniałem, dość szybko wyemigrował do Stanów Zjednoczonych, jakby czuł, co się szykuje w III Rzeszy.
tak. Tak, dlatego, że został też pozbawiony prawa do nauczania na uniwersytecie, bowiem dojście Hitlera do władzy to obowiązek złożenia przysięgi także przez oczywiście wszystkich urzędników, sędziów i tak dalej, ale również przez pracowników naukowych. I bardzo wielu z teologów odmówiło złożenia przysięgi na wierność Führerowi, co wiązało się z utratą prawa do nauczania w jakiejkolwiek postaci na terenie Niemiec. W związku z tym, cóż było robić? No tylko emigrować. Ale jeszcze niektórzy zostali.
Niektórzy zostali. Bonhoeffer. I też tutaj bywał.
Bywał tutaj Dietrich Bonhoeffer, który jest najbardziej, to chyba trzeba tak powiedzieć, najważniejszą figurą Kościoła wyznającego, tego Bekennende Kirche właśnie. To jest człowiek, który był też niesamowicie kontaktowy. On był duszpasterzem na przykład w Barcelonie wspólnoty niemieckiej. On bywał bardzo często w Wielkiej Brytanii. On miał kontakty międzynarodowe i starał się te trendy, te nowinki teologiczne, byśmy powiedzieli, które gdzieś tam właśnie widział w Europie, także reflektować w oparciu o ten kontekst niemiecki. Tu jeszcze duża rola w Barnówku w ramach tych konferencji była przypisywana tak zwanym pietystom, czyli tym ewangelikom, którzy kierowali się takim nurtem odrodzeniowym z XVII-XVIII stulecia. Jakub Spener między innymi nawiązywali do tego, że wiara wtedy jest owocna, jeśli jest żywo przeżywana, jeśli na przykład wiąże się ze studiami biblijnymi, bardzo duży nacisk na spotkania biblijne, godziny biblijne, wzajemną taką społeczność, byśmy powiedzieli. Niektórzy określili to nawet pietystów mianem kościółków w kościele, czyli takie mniejsze grupy wiernych, którzy spotykali się, żeby wspólnie śpiewać, studiować Pismo Święte. Tak na marginesie, gdybyśmy dzisiaj spojrzeli na to tak z perspektywy ekumenicznej, no to tak jak na przykład w Kościele katolickim mamy różnego rodzaju wspólnoty typu Odnowa w Duchu Świętym na przykład, czy inne ruchy charyzmatyczne, których celem jest to, aby pogłębiać wiarę. Na podobnej zasadzie również pietyści stanowili jeden z członów właśnie tej konferencji w Barnówku.
I tu wróćmy jeszcze do tego fenomenu, tego miejsca, bo o ile właśnie Paul Tillich to południe dzisiejszego województwa lubuskiego, tam się urodził, to z kolei Dietrich Bonhoeffer to północ od nas.
Północ, tak jest.
Jego dalsza działalność, przyjeżdżał do Barnówka, ale prowadził ją głównie dzisiaj w Szczecinie, powiedzielibyśmy, ale wtedy to była dzielnica.
Tak, tak, tak. I tu nawet tak szybciutko w nawiązaniu do tego, o czym teraz właśnie pan wspomniał,
I dodajmy, że to jest człowiek, który, jak już mówiliśmy, nie wyemigrował, ale niestety zakończył, przepłacił życiem to właśnie tę decyzję, że pozostał w III Rzeszy.
a przepłacił życiem jeszcze w taki oto sposób, że dosłownie na chwilę przed zakończeniem II wojny światowej był określany mianem osobistego więźnia Adolfa Hitlera w pewnym momencie i zakończył życie w obozie koncentracyjnym Flossenbürg. Wcześniej był w innych obozach koncentracyjnych, potem został przeniesiony do Flossenbürga, ale właśnie a propos Szczecina, bo Bonhoeffer urodzony we Wrocławiu, w mieście nad Odrą. Bardzo duży okres swojego życia spędził w innym również ważnym mieście nad Odrą, wspomnianym Szczecinie. I ja tutaj szybciutko znajdę i chciałbym pokazać właśnie też do kamery w książce pod tytułem W imię lepszych Niemiec. Życie Ruth von Kleist-Retzow 1867-1945 znajdujemy oczywiście obok tekstu wiele różnych fajnych, ciekawych zdjęć. Jedno z tych zdjęć to kaplica Finkenwalde, Szczecin-Zdroje, dzisiejszy Szczecin-Zdroje, szpital między innymi w Zdrojach w Szczecinie, no znana oczywiście też piękna, jak całe miasto Szczecin, dzielnica, dawna sala gimnastyczna seminarium nauczycielskiego, a na odwrocie niewidoczna tu osobista dedykacja właśnie Dietricha Bonhoeffera dla Hansa Friedricha von Kleista-Retzowa z okazji Bożego Narodzenia 1935 Roku. A czemu o tej kaplicy mowa? Bo w Szczecinie Zdrojach odbywały się seminaria kaznodziejskie Bonhoeffera, tajne seminaria kaznodziejskie. One nie mogły odbywać się jawnie, bo bardzo wielu pastorów, którzy funkcjonowało w ramach Kościoła Wyznającego, płaciło podobną cenę do Bonhoeffera. To byli ludzie, którzy byli aresztowani, którzy byli osadzani też w obozach koncentracyjnych, a w najlepszym, w cudzysłowie, przypadku pozbawiani prawa do głoszenia kazań. Nie mieli możliwości prowadzenia działalności duszpasterskiej. Oblicza się, że kiedy w 1933 roku powstał Kościół Wyznający, około 1/3 duchowieństwa ewangelickiego sympatyzowała z tym nurtem, ale tutaj dodajmy, to byli pastorzy głównie młodszej generacji. Jeżeli chodzi o starszą generację, nie było lekko i musimy jednak tutaj powiedzieć o tym, że ten nurt niemieckich chrześcijan zdobył sobie niestety bardzo szerokie poparcie w ramach niemieckiego ewangelicyzmu, a skutkiem tego było zniszczenie samodzielności poszczególnych tych ewangelickich kościołów krajowych w Niemczech i powołanie tak zwanego Reichskirche, Kościoła Rzeszy, tak, na czele z biskupem Rzeszy. Sytuacja związana z scentralizowaniem całego ewangelicyzmu i podporządkowaniem oczywiście bezpośrednio Führerowi, no i NSDAP. I tu może myślę, że bo mówimy o kwestiach ponadczasowych, deklaracja z Barmen. Może jeszcze parę słów dosłownie o tej deklaracji z Barmen.
Bardzo ważna.
Tutaj sięgam do...
I trzeba też powiedzieć, że ta grupa, która tu się właśnie zbierała, właśnie nie godziła się na ten stan rzeczy, na to scentralizowanie Kościoła i podporządkowanie właśnie w zasadzie władzy świeckiej.
Tak, dokładnie tak. Mam przy sobie polskie tłumaczenie deklaracji teologicznej uchwalonej w Barmen w 1934 roku, tłumaczenie dokonane przez pana profesora Karola Karskiego z Chrześcijańskiej Akademii Teologicznej w Warszawie. I tutaj parę tylko takich cytatów, które mają wartość ponadczasową, bo to jest o zderzeniu chrześcijaństwa z totalitaryzmem i odpowiedzią tej stosunkowo niewielkiej grupy chrześcijan, ale bardzo mocno zaangażowanej i też dodajmy, to na ich przesłaniu i na fundamencie Kościoła Wyznającego po 1945 roku w Niemczech Zachodnich zbudowano dzisiejszy EKD, Ewangelicki Kościół w Niemczech. To na tym mocnym fundamencie wyznaniu win, tak zwane sztutgardzkie wyznanie win w 1945 powstał ten Kościół. Ale parę słów. Odrzucamy fałszywą doktrynę, która głosi, że oprócz tego jedynego słowa Boga Kościół może i powinien uznawać jako Boże objawienie i źródło swego zwiastowania jakieś inne zwierzchności, ludzi, prawdy i wydarzenia. Czyli nie Mein Kampf, a Pismo Święte jako podstawa. Nie Führer, a Bóg, trójjedyny Bóg. Inny cytat. Odrzucamy fałszywą doktrynę, według której Kościół mógłby zrezygnować z treści swojego zwiastowania i ze swej organizacji albo dla własnej wygody, albo ze względu na, i to ciekawe, zmieniające się tendencje ideologiczne i polityczne. Rozdział. Kwestia wyraźnego odegnania od progu Kościoła ideologii, polityki. O to nurt też niezwykle ponadczasowy. Odrzucamy fałszywą doktrynę, piszą wreszcie twórcy tej deklaracji, którym głównym z tych twórców był profesor Karl Barth, inny wielki teolog XX wieku. Odrzucamy fałszywą doktrynę, według której Kościół miałby i mógłby oprócz takiej służby ustanawiać jakichś przywódców wyposażonych w specjalne uprawnienia do sprawowania władzy. A więc zakwestionowanie tej zasady Führerprinzip, wodzowstwa, ale i tego tak zwanego biskupa Rzeszy, który stukał obcasami przed Hitlerem, no i udawał wielkiego chrześcijanina.
Trzeba powiedzieć, że podwaliny pod właśnie tę deklarację powstawały tu, w Barnówku.
Tak, tak.
Powstawały też w innych oczywiście miejscach, ponieważ protestanci, tak,
Ale to jest jednym z nich. To jest jedno z tych konstytuujących na pewno miejsc. Piękna jest to, wiecie Państwo, taka refleksja, że tu na naszej ziemi właśnie, tak blisko nas, działali ludzie, którzy jeszcze przed zwycięstwem Hitlera widzieli te zagrożenia i starali się właśnie im przeciwdziałać i pracować. Byśmy powiedzieli tak naszym językiem Elizy Orzeszkowej, taka pozytywistyczna praca u podstaw.
u podstaw, tak.
I starali się to właśnie robić na tym gruncie kościelnym. Mówili, że podstawą Kościoła, jeśli jeszcze można przemycić takie bardzo fajne stwierdzenie, to to, że trzy bardzo ważne elementy w funkcjonowaniu Kościoła to martyria, liturgia, diakonia. Martyria, czyli świadectwo. No, nam się to też słusznie kojarzy z martyrologią, czyli z możliwością też i niestety śmierci męczeńskiej. Jakie to aktualne w kontekście choćby Bonhoeffera, prawda?
Tak.
Jak to się wypełniło. Liturgia, dbałość o życie, o funkcjonowanie parafii, funkcjonowanie Kościoła od strony takiej, byśmy powiedzieli, atrakcyjności też dla wiernych, takiego żywego chrześcijaństwa. No i diakonia, no to niezapominanie o tym, że Kościół to nie jest instytucja, że tak powiem, oderwana od świata, tylko będąca w świecie i dla świata.
Ja chciałem dokończyć, że te grupy właśnie zbierały się też oczywiście w innych miejscach. Jest też taka książka Trzygłów, czyli mówimy tutaj właśnie, zbliżamy się jakby geograficznie do Szczecina, drogą Bonhoeffera, Rudolfa von Thadena. To jest, Trzygłów to są okolice Gryfic, czy Gryfina.
Z dziejów życia na Pomorzu między Kościołem a polityką 1807-1948 i tam właśnie podobna grupa protestancka zbierała się właśnie, która przyłączała się do tego kościoła wyznającego, tego, który nie akceptował tej nowej centralnej władzy kościelnej podporządkowanej w zasadzie dyktatorowi. Panie profesorze, opuszczamy powoli to miejsce.
Dokładnie tak.
Naszą rozmowę dokończymy albo jeszcze w innym miejscu w Barnówku, lub naszą rozmowę dokończymy w bibliotece. Jeśli coś trzeba uzupełnić, to myślę, że jeszcze sięgniemy po inne też publikacje, które są poświęcone tej tematyce.
Ale zobaczcie Państwo, właśnie to, co jest warte podkreślenia. Nie wielkie sale konferencyjne, nie wielkie aule uniwersyteckie, ale właśnie tego typu miejsca, wiele podobnych miejsc, to te, w których rodzą się bardzo ważne idee i w których też funkcjonowali ludzie obdarzeni po prostu cywilną odwagą, co potem pokazały lata po 30 stycznia 1933 roku. Dlatego jest świetnie, że wydobywamy, można powiedzieć, na powierzchnię pamięć o tych osobach i o tych wydarzeniach, które odegrały też ważną rolę w teologii i duszpasterstwie, bym powiedział, nie tylko nawet niemieckim, ale europejskim, bo te przemyślenia, które oni tutaj czynili, one mają charakter także ekumeniczny i mają znaczenie także w odniesieniu do refleksji, która jest choćby w działalności pastoralnej Kościoła katolickiego. Także to też takie ekumeniczne znaczenie tej właśnie społeczności, która tutaj była.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Bardzo serdecznie dziękuję.
Dziękuję Państwu.